Od ponad pięciu wieków trwa uniwersytecka tradycja honorowania wybitnych osobowości tytułem doktor honoris causa. Tytuł ten jest największym wyróżnieniem, jakie może nadać uczelnia. Uchwałą Senatu Politechniki Rzeszowskiej zostanie on dziś nadany pani profesor Małgorzacie Witko, dyrektor Instytutu Katalizy i Fizykochemii Powierzchni Polskiej Akademii Nauk w Krakowie.
Proszę Chór Akademicki Politechniki Rzeszowskiej o odśpiewanie hymnu państwowego. Nadanie tytułu godności doktora honoris causa jest wyrazem uznania za wybitnego uczonego, nie tylko ze względu na jego wkład w rozwój nauki, lecz, lecz również docenieniem jego osiągnięć dla rozwoju środowiska akademickiego. A ta oto szarfa jest oznaką otrzymanego tytułu.
Rozszerzanie granic wiedzy. Życzę, by wszystkim przyświecały słowa wieszcza. To tylko dzieło czegoś jest warte, z którego człowiek może się poprawić i mądrości nauczyć. Wydziałowi Chemicznemu gorąco dziękuję za wieloletnią współpracę w ramach wspólnie prowadzonych studiów doktoranckich. Proszę pamiętać, że zarówno ja, jak i kierowany przeze mnie Instytut jest otwarty na wszelkie formy wspólnych działań. Z wielką radością, ale i należytą pokorą przyjmuję nadany mi tytuł.
Jaka jest rola szkolnictwa wyższego w dzisiejszym, stale zmieniającym się świecie i jakie widzi Pani profesor różnice między studiowaniem kiedyś a dziś?
Różnica jest duża. Przedtem rzeczywiście było więcej czasu na studiowanie. Teraz z uwagi na to, że przez te no, jednak trzydzieści kilka lat wiedza bardzo wzrosła, to y, wszyscy wykładający mają za podstawowy cel nauczenie wszystkich wszystkiego i w związku z tym ta wiedza jest przekazywana na zasadzie raczej szkoły niż studiowania. A szkoda, bo studia powinny być studiowaniem, a zatem poszukiwaniem.
Jak ocenia Pani profesor bazę wiedzy, w którą wyposażeni są obecnie studenci polscy na tle uczelni zagranicznych?
Zawsze studenci polscy byli lepiej wyposażeni w wiedzę, jak to pani nazwała, niż studenci zagraniczni. Zawsze mieliśmy szerszą wiedzę, może mniej, może mniej głęboką, ale szerszą. I w związku z tym bardzo łatwo uczyliśmy się dowolnych, wąskich dziedzin. I zawsze, i teraz też nasi studenci są, no nie boję się powiedzieć, rozchwytywani w świecie.
Jak ważne poza nauką podczas studiowania są aktywności studenckie, takie jak praktyki czy koła naukowe?
Wszystko, co nie jest związane bezpośrednio z nauką, poszerza, zatem działalność w szkołach naukowych poszerza, poznaje się innych ludzi, poznaje się inne problemy, poznaje się wzajemnie siebie. To samo dotyczy praktyk. Patrzy się na świat z punktu widzenia przemysłu, może tego zakładu pracy, w którym się jest konkretnie i to wszystko poszerza, ale oprócz tych naukowych rzeczy, o których tu pani wspomina, takich jak praktyki czy praca w kołach naukowych, ważna jest każda inna aktywność turystyczna, sportowa, bo to ma, studia mają być też czasem radości i beztroski. Poza egzaminami, które trzeba pozdawać, prawda?
Czy kiedyś kobietom było trudniej na uczelniach? Jak ocenia Pani prowadzoną kampanię Dziewczyny na Politechniki? Czy takie inicjatywy są słuszne?
Znaczy, to, to wszyscy wiemy, że kobietom było beznadziejnie wcześniej. Tutaj przykład Marii Skłodowskiej-Curie jest najlepszym, chociaż może jej na zdrowie wyszedł, bo nie wiem, czy by zrobiła taką karierę, gdyby studiowała na uniwersytecie, a dzięki temu, że ją na tego uniwersytetu nie przyjęto, no to zrobiła taką, a nie inną karierę. Myślę, że bardzo dobra jest ta akcja, prawda, promująca dziewczyny na, na Politechnice, dlatego że dziewczyny mają bardziej zwarty, ścisły i dobrze myśląc, sprawujący się umysł. To przepraszam, jestem kobietą, muszę być za dziewczynami.